Cześć, to trofeum powinno Wam wpaść w miarę czyszczenia mapy i rozwiązywania takich tych czerwonych zagadek. Tak czy inaczej, ja Wam pokazuję miejsce, w którym bardzo łatwo tutaj to wbić. Jest to obok punktu widokowego, więc będziecie mieli pewnie blisko. Udajemy się tutaj dokładnie w to miejsce i jak się rozejrzycie, to mamy tutaj dwa haki, na które możemy się podwiesić przy pomocy L1. No i podwieszamy się na jeden, następnie się trochę huśtamy w kierunku drugiego. No i po prostu musimy przeskoczyć z jednego haka na drugi i bardzo prosto możemy wbić te trofeum właśnie w tym miejscu. Tak jak wcześniej wspominałam, bardzo możliwe, że wbijecie je w innym miejscu, bo nam na ścieżkach <clears throat> asasyńskich na pewno musicie przeskakiwać przez takie miejsca. No ale ja tutaj Wam pokazuję miejsce w razie co, żebyście szybciutko wbili te trofeum i mieli z głowy. Dzięki za oglądanie. Cześć!